Varner's a torque. Uh-huh.
Witam Was w kolejnym odcinku Tajemniczego Ogrodu. I jak zauważyliście, po cutscence urodziła się Armandowi Dragomirowi córka, nasza tutaj piękna Amaya Maryszka Watore. Trochę jej zmieniłam włosy. Taka akurat właśnie wyskoczyła, jeśli chodzi o włosy z genów. Sama przyszła do ojca, więc dzisiejszy odcinek, tak myślę, poświęcimy trochę znowu nie Güneş, która o dziwo awansowała, nie wiem, czy tego nie skasowałam, ale z tego co kojarzę, no to tak, awansowała na stanowisko przesiewacza ziemi. Wcześniej co innego robiła. Niemniej dzisiaj trochę chciałabym to poświęcić znów wampirom, ale w takiej powiedzmy innej otoczce. Być może dzisiaj jeszcze zorganizuję ślub, chociaż raczej bym chciała to zrobić w następnym odcinku. Niemniej zaczniemy powiedzmy od Armanda i jego córki. Tutaj, jak zauważyliście, mamy Morganę, która sobie zmieniła fryzurę nieco.
Rao. <laughs>
Tak, nasz Armand uczy małą fiszek.
Co prawda jeszcze nie mają, powiedzmy, dla niej pokoju, więc będzie musiał ją odprowadzić do domu.
Oh, Grobo.
Natomiast ty, Esmeralda, co tam?
Soba.
Najgorszy dzień w życiu. Nie wiem, czy to taki najgorszy, bo zrobiliśmy wam tutaj większą część ogrodu. Tak, tutaj się trochę zmieniło. Pomyślałam, że ten ogród jak był dotąd, to będzie za mały, ale teraz powiększyłam go. A, zjechałam na dół. Niepotrzebnie. Tak, tutaj widzę, nasza Esmeralda poszła spać. Tej wilkołek też lepiej iść spać. Tak, śpi. Natomiast
Sway.
Güneş nam nawiała.
Bekanoi.
A, tutaj stanęła. Nie, to nie Güneş, pardon. To Katrin, powiedzmy, nawiała, więc może tutaj
Richarao.
zabawne powitanie. Tak, oglądałem film o wilkołakach.
Urabe.
No dobra, a ty mała, co jeszcze byś chciała? Tu mamy porozmawiaj.
Shnashi, Yips.
Tak, nasz Luki chyba ma za nic, że wszyscy tutaj go raczej nie lubią. No dobra, to jeszcze może pobaw się z córką, zanim ją odprowadzisz. I może obejmij ją. I za chwilę się wybierzecie razem do mamy jej.
The flu?
O.
Rena.
No.
Bafna.
Nie stój tak długo. Mi się wydaje, że on w ogóle jest w tym mrocznym wyglądzie.
Woo! Woo! Chamerki! Woo! Klubosane!
Okej.
Murky! Uma Murky!
Małej się oczywiście to bardzo podoba, jak widzę.
Ooh!
No dobra, to my cię wyślemy z małą do rezydencji Watore.
Oh!
Okej, z małą.
Wapa! Woo! Ooh!
Widzę, że znowu się kliknęło na tego.
Woo! Woo!
Okej. O, jeszcze czułe objęcie. O, przed rezydencją właśnie bliźniąt Watore i odprowadzamy małą Amaję. Więc sobie tutaj obniżę teraz ściany. No dobra. I myślę, że tutaj no. Okej, podejście tu razem. O.
Mała co prawda musi podreptać, bo jeszcze w wieku małego dziecka raczej nie umie korzystać z wampirzych mocy, więc ją czeka dreptanie. Ale sobie radzi dość nieźle, gdyż ona ma, jeśli chodzi o... Aha, tu są grupy, tu jest simologia. Ona ma... A, to pokazuję na Armanda.
Oh, Padish.
O, widzę, że Lilith jeszcze nie zmieniła sobie piżamki, więc ja tutaj sobie na nią, że tak powiem, działania, powiedzmy, skontrolujemy ją trochę i zmienimy jej garderobę. Zmienimy może strój na... Dobra, na ten. Będę musiała coś w garderobie zmienić. Tak, Armand jej odprowadził córkę, więc myślę, że tutaj może coś z romantycznych. Obejmij i może jeszcze pocałuj. A młodą damę może... Może nie będziemy jej skrzyczeć ani zganić, bo jednak wiecie, no chciała do taty. Ale myślę, że tutaj... O, uspokój. Nie wiem, od czego mogłaby być, powiedzmy, na nią, powiedzmy, wściekła. I połóż do łóżka. Tak, wujek Kaleb w bokserkach wleciał, jak nie wiem.
Shabby
Ja tego lepiej nie skomentuję. Może tutaj... O, ten strój mu wybierzemy. Żeby powiedzmy tego. <laughs> Mama też ma taką minę, jakby chciała powiedzieć: wujek, ale ty się weź ubierz chociaż.
Toby.
Armboya.
Roshitumboib. Arbenduba.
<laughs>
Fine Nuch Quos.
Tak. Widzę, że tutaj powiedzmy mała pójdzie wysłuchać wujka, ale tak swoje wie.
Bobby? Oh, Yibs.
Oh, Mayonaba.
O. Mała pójdzie spać.
Oh, oh.
Myślę, że
Denka Zombum.
o,
Oh, Yervisbor. Oh, Bengira.
pójdzie on tam z nimi. O, zaraz wam pokażę ten pokoik. Nie wiem, czy się tutaj zmieszczą wszyscy, ale podleć tutaj w takim razie. No mama nie chce, nie jest zadowolona, że musi iść spać.
Rene
Tak, nie wytarłam jeszcze mu krwi z ust, widzę. A dobra, to wrócimy może do tej wspomnianej wcześniej mrocznej postaci, więc może tu jeszcze skorzystaj z mrocznej medytacji w pokoju córki.
Ninja.
Oh.
O, jak uroczo. A my... A, wrócę tutaj. A my tym jakże optymistycznym akcentem małej wampirzycy kończymy ten odcinek, jak również jej matki. Zapraszam na krótką cutscenkę. Ten odcinek wyjątkowo był krótszy, gdyż w planach mam trochę dłuższy kolejny odcinek z ślubu Lilith oraz naszego Armanda. Zatem do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.